Zrobiłem taki mały research i wyszło mi, że Kanye West nie był praktycznie jedynie w Toskanii, jeżeli chodzi o Włochy, takich miejsc, do których mógłby trafić. Zrobiłem taki research, zrobiłem taką mapę, którą wam tutaj teraz pokazuję. Zaznaczyłem miejsca, gdzie znajdują się hotele, w jakich zazwyczaj nocuje Kanye West, pod względem tego, jakie miejsca wybiera, miejsc, do których się udaje, architektury, sztuki i tak dalej. Jest to totalnie spontaniczny wyjazd, dlatego że wylot mam za 7 godzin. Za 7 godzin mam wylot, muszę się teraz spakować. Zobaczcie, co sobie biorę. I jeszcze jedna sprawa, pewnie wielu z was powie, że to jest jakieś szalone i w ogóle, ale tak szczerze sobie pomyślałem, słuchajcie, jak nie spotkam Kanyego Westa, to przynajmniej sobie pojadę do Włoch, zobaczę sobie piękną Toskanię i zjem sobie pizzę, więc same plusy, prawda? Tu już mam walizeczkę i z takich rzeczy, które sobie zawsze zabieram na wyjazd, to jest moja szafa, nie patrzcie, trochę mam taki burdel. Ja do ciepłych krajów nie zabieram sobie żadnych tisów, nie zabieram sobie żadnych krótkich spodenek, nie zabieram również takich ciuchów, no to są ciuchy Nutun, to sobie załóżmy je wezmę, ale ja zawsze ubieram jedną rzecz i są to lniane koszule marki Ralph Lauren, albo to jest akurat Lacoste. I mówię to całkiem szczerze, dlatego że ja mam teraz sobie Yeezy Gapa i spodenki Foga i to są rzeczy, które totalnie nie nadają się, jak jest 30 stopni. Ja teraz sobie biorę totalnie właśnie lniane koszule, weźmę sobie 7-8 lnianych koszul i lniane spodenki krótkie, jakieś takie buty, jakieś tam trampki, coś w tym stylu jakichś fajniejszych, jakieś Amiri Pari. Amiri? Ami Pari, a Amiri to nie Pari, kurwa. Jakieś Louis V trainery, jakieś takie pierdoły, jakieś Monclery, mam takie The Bubble, one są takie zajebiście przewiewne i będę tak właśnie chodził przez cały tydzień, dlatego że jak mówię, w tisach to ja bym się zlał. Pokażę wam coś super, mam tutaj tą kamerę i mikrofon tutaj mam, dlatego że inaczej się nie da. I moim planem jest to, żeby spotkać Kanyego Westa, ale nie tylko go spotkać, ale również wręczyć mu prezenty i tu są prezenty dla Kanyego Westa. Czyli tak, co my tutaj mamy? Mamy koszulkę Nutu i mamy bluzę Nutu i to jest koszulka i bluza Ye Did Nothing Wrong. Ja właśnie widać w XL, bluza jest w XXL. Ja sobie tę bluzę założę chyba na siebie do samolotu, tak mi się wydaje. Ten t-shirt będę chciał wręczyć Kanyemu Westowi, ja go spotkam, dlatego ten t-shirt zawsze będę nosił ze sobą, zawsze. Jakby idę gdziekolwiek, biorę ten t-shirt. Te koszule, albo te, które wam tutaj pokażę na przykład. O, tu mam koszulę, chyba to jest Ralph. No ale ja mam tych koszul lnianych, myślę, z 20. Tu mamy Ralpha. No to wy tak myślicie, ile to kosztuje? Otóż normalnie w sklepie te koszule Ralpha kosztują około 700-800 zł, bo są lniane koszule, one są droższe niż te zwykłe, ale ja ani jednej nigdy za tyle nie kupiłem. Dlaczego? Dlatego, że kupuję to w outlecie. To nie jest reklama, w outlecie kupuję Ralpha te koszule i na przykład te, które tutaj widzicie, na przykład tutaj jest taka koszula, ona jest akurat lniana na krótki rękaw, to jest taki wzór Amalfi i ona kosztowała wcześniej 1200 zł, ja ją kupiłem za 200 zł w outlecie, właśnie online nawet. I taka i taka. Każda po 150. Akurat te mi ani taka, że zwrócić, napiszcie mi, co sądzicie, ale według mnie są sztos kolorkiem takie, wiecie, na lato, ja sobie wychodzę z basenu, nie, zakładam z taką koszulę, no i wiadomo, kto rządzi tym hotelem. No ale ogólnie te koszule w outletach kosztują 500-600 zł w trakcie sezonu, na wyprzedaży sezonowej około 400 zł, pod koniec około 300 i od tych cen, które wam teraz tutaj podałem, jeżeli zapiszecie się do takiego tablecika w outlecie swoim Ralpha, przy jakimś zakupie, to będą wam przychodziły dodatkowe zniżki. Ja na przykład dostaję 25 dodatkowy procent zniżki albo 30%, więc teraz miałem 30, Dlatego mi tak tanio wyszły wszystkie te koszule. A len ogólnie, jak wiecie, jest drogi, więc w stylu 150 zł to kosztują koszule lniane z H&M-u, a właśnie z Massimo Dutti, którą wam tutaj pokazywałem przed chwilą, ona kosztuje 300 zł. Więc szczerze, z Ralpha za 150 to jest totalny steal, bo później na przykład możecie je sprzedać, one bardzo wysoko później chodzą. Zobaczcie sobie na przykład na Vinted. No ja już prawie spakowany, mam wszystko, mam również koszulkę dla Kanyego, jeszcze jakieś takie pierdoły, jakieś kosmetyki. A wielu z was się pytało, co robić z torbami, no to już mówię, możecie sobie pakować właśnie tak jak ja buty do środka albo coś innego i zajebiście to wygląda. Te torby po ciuchach naszych są tak właśnie zaprojektowane, żeby mieściły się nawet duże buty. Jordany jedynki rozmiar 47 nawet wchodzą wysokie, więc spoko. Hej, jesteśmy już na lotnisku. Tutaj zjedliśmy maczka. Bluza jest też tutaj gotowa. Największy problem jest taki, że mamy 2 godziny opóźnienia w tym momencie i opóźnienie się zwiększa, więc gdzieś tam w Bolonii będziemy koło 9, o 11, ja mieliśmy być wcześniej. Mamy samochód już zarezerwowany, było strasznie drogo, musieliśmy za 700 euro zarezerwować samochód, gdzie normalnie to kosztuje około 300. No ale czego się nie robi dla misji, co nie? A w ogóle dostaliśmy kupony z Wizza 18 zł, żebyśmy mogli sobie wydać na coś. Na lotnisku to nawet nie dostaniesz McMuffina za 18 zł, więc pozdro. Siema kochani, właśnie wylądowaliśmy w Bolonii, a teraz sobie załatwiamy samochód, jest z tym troszkę problemu, dlatego że wzięliśmy taki ostatni samochód, który był i teraz czekamy na busika i nie wiadomo, gdzie ten busik jest, jak wszystko we Włoszech, nikt nie gada po angielsku, więc jest ciężko. Plan na dzisiaj jest taki, żeby po prostu wziąć ten samochód, pojechać, zobaczyć jakieś newsy, co się działo, jak lecieliśmy, no i szukać po prostu miejsca, w którym może znajdować się w tym momencie Kanye West. Nadal może nie wierzycie, że to zrobiłem, ale to zrobiłem. Dobra, słuchajcie, idziemy sobie teraz do auta i jedziemy do Florencji właśnie w poszukiwaniu Kanyego. Ja mam plecaczek na sobie w ogóle, bo teraz postanowiłem nosić plecak, tam mam cały swój staw i mam właśnie koszulkę Kanyego Westa i 2 litry wody, więc nie będę tego pod pachą nosił. Plan jest taki, żeby pójść pod hotel, gdzie mieszka Kanye, bo dlatego skumaliśmy ten hotel. Zobaczymy, czy tam jest. I beka z was wszyscy, którzy myśleli, że tu nie przyjadę. Ja wiecznie przyjechałem, więc beka z was, nie ze mnie. Słuchajcie, zobaczcie nasz bolid Fiat 500L. Tak wygląda, to jest kluczyk i rozjebany już mam kluczyk. Fiat 500L z taką dupną skrzynią. Zobaczcie, jaki włoski bolid! I taka gówniana, zautomatyzowana skrzynia mechaniczna, straszne gówno. Strasznie zautomatyzowany manual, nie lubię tego. Ble, obrzydlistwo. A taki bolid, akurat żeby znaleźć Kanyego Westa i wręczyć mu koszulkę.
Jestem już we Florencji i idę właśnie szukać Kanyego. Wiemy, gdzie jest jego hotel, ale najpierw odwiedzimy miejsca, w których prawdopodobnie może się znajdować. To znaczy jakieś takie sklepy, wiecie, jakieś ciagi, inne syfy. Są to w sumie największe takie, najlepsze sklepy high-endów, nie licząc Paryża, przynajmniej według mnie i według jakiejś takiej nomenklatury. Dlatego będziemy chodzić pod każdy taki sklep, w szczególności pod ciagę i będziemy zwiedzać, sprawdzać, czy gdzieś on tutaj jest, a ja z tyłu mam koszulkę Ye Did Nothing Wrong, którą mu wręczę, jak od razu go znajdę i od razu do niego podbiegnę. Janita będzie to nagrywać, jak będę biec. I widzicie, wy sobie siedzicie w Polsce, zimno, 20 stopni, a ja jestem tutaj w pięknej Florencji. 30? Okej. No dobra, siedzicie i jest ciepło, ale ja jestem w fajniejszym miejscu, mam lepszą pizzę i makaron. Dobra, słuchajcie, pierwszy przystanek to jest tutaj Duomo. I to tutaj może być Kanye, dlatego że tutaj może zbierać inspirację do swojego nowego albumu albo do kolejnego rozpierdolonego modelu Yeezy. Teraz mówię głośno, bo jedzie karetka. Kurwa, chcemy przejechać. Sprawdzimy, czy są bilety, bo generalnie tak z dnia na dzień to ciężko jest dostać cokolwiek, ale zobaczę. Dobrze by było. Do Prady to chyba nie wszedł Kanye, nie? Czy Kanye wszedłby do Prady? Raczej nie. To się zostawia dla kryminalistów wojennych i tak dalej. Słuchajcie, kurwa, tu miała być Balenciaga. Zobaczcie to, kurwa. Ja się wkurwiłem. Tu jest Balenciaga, ogólnie zamknęli ją w trzy dupy. Trzy dupy ją zamknęli. Ja pierdzielę. Jest jeszcze jeden sklep, ciagi, ale nie wiem, kurwa. Tu miała być na mapie. Ja tu przyjeżdżam, a tu zamknięte. Myślicie, że Kanye byłby w Chanel? Raczej kurwa nie. Tam jest Muzeum Gucci. Tam, o. Tam idziemy. I zobaczymy, czy Kanye West będzie w Muzeum Gucci, dlatego że mówię, on zbiera informacje na płytkę i na Yeezy, więc jest możliwe, że będzie tutaj. Albo gdzieś tutaj będzie przychodził, dlatego że on lubi tak w środku dnia gdzieś wywalić. Idziemy. Zobaczcie, jak tu pięknie. Jak tu zajebiście. O, najpiękniejsza. Słuchajcie, byliśmy w Uffizi, ale tam nie było Kanyego West. W ogóle go nie ma tutaj nigdzie jak na razie. Ale to dopiero co przyleciałem, tak naprawdę od razu, wiecie, przylecieliśmy na lotnisko, od razu fru tutaj i czekamy, no. Zobaczymy. Jeszcze nawet telefon nie odpalałem, bo mi neta wywaliło. A dodałem to zdjęcie takie ze sobą na tym, na lotnisku. Zaraz idziemy do jakiejś Wi-Fi i zobaczymy. Jak nie spotkam Kanyego Westa, to chociaż se patka kupię. Takie plusy. Dobra, słuchajcie, Kanyego Westa nie można szukać, jeśli nie jest się na żartem i teraz właśnie żrę. Tutaj są gnocchi bardzo pyszne i oczywiście o suchym też nie będziemy zwiedzać, więc Negroni.
Dobra, słuchajcie, teraz idziemy w kierunku sklepu Ciagi i w Ciadze generalnie jest Kanye i oni się tam zawsze spotują, tam dużo kupują. Ostatnio był taki mem, albo takie w sumie coś, że zamknął dla swojej żony sklep Balenciagi, a tu jest sławny plac i ze sławnym kościółkiem, który wam zaraz pokażę. To idziemy sobie, Anita sobie z tyłu siedzi, a my do przodu.
Ej, ale piszą, że Kanye West jest w Berlinie.
Nie, nie ma go w Berlinie, to jest jakieś gówno informacja.
No patrz, tutaj ktoś rzucił zdjęcie pod kebabem.
Nie. Nie, nie, chuj.
No i widać jego twarz, jest ta jego laska.
Ja pierdolę. Kurwa. Hej moi drodzy, ja właśnie wróciłem do Polski. No Kanyego nie udało się niestety znaleźć w Włoszech. No bo był w Berlinie. To było dla mnie troszkę szokujące, dlatego że pojechałem tam specjalnie po to, żeby znaleźć Kanyego, ale sobie jednak chwilę posiedziałem sobie 2-3 dni, bo zjadłem trochę makaronu, zjadłem trochę pizzy, więc w sumie jakieś plusy, winko przywiozłem. No byłem trochę zawiedziony, <laughs> dlatego że dosłownie Kanye wyjechał tego samego dnia, jak się okazało, którego ja przyjechałem, więc słabo, ale w tym momencie jestem w biurze. W pewnym momencie Kanye jest w Berlinie, więc jak Kanye jest w Berlinie, to jest spoko, bo to jest właśnie blisko nas tutaj. I już mam tutaj bilet zabukowany do Berlina i będziemy szukać Kanyego w Berlinie. Ja się tutaj ogarnę w biurze. Myślę, że jakieś godzina, dwie i dam radę. Flixbusem jadę do Berlina. Samochodem mi się nie chce, bo ja mam tej nalepki takiej, żeby wjechać do centrum miasta, tej zielonej takiej, chociaż mógłbym samochodem, ale pojadę Flixbusem. Będzie spoko, myślę, fajny, fajny vlog z Berlina. Nagrywam to w sumie na sam koniec, bo jak już ubierałem się, żeby wyjść, ogólnie jak już brałem bilety, bo wyjazd miałem jutro do Berlina, no okazało się, że Kanye jest nie w Berlinie, a na jakimś pokazie mody w Londynie, więc ja ogólnie mam taką swoją teorię, że chłop ucieka przede mną, więc dzięki za wszystko. Fajnie było szukać Kanyego. Nie wiem, co mam zrobić, nie wykluczam, że znajdę go, że jeszcze gdzieś pojadę, ale cholera wie. Jak na razie nie wybieram się nigdzie, zostaję tutaj. Było fajnie, ale mam naprawdę wrażenie, że Kanye West ucieka przede mną. Może ma jakieś, nie wiem, może ma jakieś wtyki u mnie czy coś, albo wie, ktoś mu przekazuje jakieś informacje, żebym tylko go nie znalazł. Ale Kanye dostanie koszulkę ye did nothing wrong i powiem wam, jak to zrobię, ale to już na Instagramie. Dzięki za wszystko, bo naprawdę fajnie było w sumie, fajny content i byłem mega podjarany na moich socialach i wszędzie, jak widzieliście. No ale cóż, nie zawsze się wygrywa. Czasem się przegrywa.